Witam serdecznie. Znajdujemy się na targach kosmetycznych Venus w Kielcach. A tu w dniu dzisiejszym, czyli piątego listopada dwa tysiące jedenastego roku, odbywały się Mistrzostwa Makijażu, siódme Mistrzostwa Ogólnopolskie, których głównym tematem był makijaż koktajlowy z odrobiną błysku oraz transparencji. Wraz ze mną jest laureatka tego konkursu, pani Paulina. Dzień dobry, pani Paulino.
Witam.
Oraz jej piękna modelka, na której był wykonywany makijaż. Witam cię.
Dzień dobry.
Pani Paulino, proszę powiedzieć, jak pani zinterpretowała to takie bardzo tajemniczo brzmiące hasło przewodnie tego konkursu, czyli makijaż koktajlowy z odrobiną błysku i tej transparencji?
E, A więc moją inspiracją ogólnie, e, jak w sumie dla wszystkich jest <laughs> zazwyczaj internet. E, Po prostu podglądałam sobie tam różne e, zdjęcia, różne właśnie takie rzeczy. No i e, szcz- szczególnie e, tak jakby e, kierowała mnie technika, technika, po prostu poszłam w technikę i... i... <laughs>
Poszła Pani w technikę, a proszę powiedzieć, czym jest ten makijaż koktajlowy, bo myślę, że większość osób może sobie skojarzyć, że makijaż koktajlowy, jakieś pyszne drinki, czyli kolory będą bardziej owocowe, ale tak w zasadzie czym jest ten makijaż koktajlowy? Na jaką okazję?
Znaczy to jest, y, moim zdaniem, to jest takie połączenie właśnie y, makijażu troszkę z wieczorowym. Tylko że tutaj możemy troszkę właśnie eksperymentować y, z tymi kolorami, e, z właśnie z jakimś błyskiem. E, Tutaj jak widać na mojej modelce dodałam e, cekin, że po prostu ten błysk tak po prostu e, wyszedł e, tak na, znaczy <laughs> jakby to powiedzieć.
Skupić w jednym miejscu, tak?
Tak, dokładnie. Gdy patrzymy na moją modelkę, widzimy, widzimy ten błysk, e, no i cała reszta twarzy, prawda, to jest ta transparencja tak zwana.
Mhm. A ja mam jeszcze takie pytanie, a w zasadzie tutaj dla osób oglądających, bo wszystkie, w zasadzie większość konkursów polega na tym, że przyjeżdża się do danej miejscowości, tam gdzie odbywa się ten konkurs, ze swoją modelką, czyli makijaż mamy wyćwiczony po sto razy, znamy doskonale twarz naszej modelki. Tutaj dodatkowym, e, myślę, takim utrudnieniem było to, że losowałyście pani modelkę, prawda? Czy obawiała się pani tego?
Tak, obawiałam się, e, dlatego chociażby, że miałyśmy jedną modelkę, która miała problemy z cerą i <laughs> każda tylko na siebie patrzyła, żeby jej nie wylosować. No akurat mnie, jak widać, trafiło, trafiła modelka z bardzo ładną cerą, <laughs> co jestem wdzięczna Bogu i w ogóle wszystkim i przede wszystkim mojej modelce.
Tak, piękna modelka, bardzo subtelna uroda, intensywny kolor włosów. Myślę, że tutaj mogła pani e, poszaleć.
Tak, zgadza się. <laughs>
A e, proszę jeszcze powiedzieć, e, skąd pani jest, bo o ile dobrze kojarzę, jest pani z Kielc, prawda?
Tak, jestem rodowitą kiel- kielczanką, także z Kielc.
Myślę, że to też nie, nie zdarza się często, że nagroda pozostaje w miejscu, gdzie odbywa się dany konkurs. Myślę, że włodarze pani miasta będą szczególnie dumni.
No tak, zgadza się, dlatego jestem właśnie w wielkim szoku i, i mam nadzieję, że wszyscy kielczanie i kielczanki będą ze mnie dumne. <laughs>
Na pewno, za taką piękną pracę należą się gromkie brawa. Pani Paulino, ostatnie tylko pytanie. Proszę powiedzieć, czy pani również wykonuje makijaże swoim klientkom, czy pani tylko raczej skupia się tutaj na szkoleniu swoich umiejętności i na takich właśnie kursach?
Znaczy, znaczy jak na razie cały czas się szkolę w kierunku makijażysty, jak najbardziej, ale też wykonuję.
Kursach, konkursach?
Jeżeli po prostu ktoś potrzebuje mojej jakby pomocy albo nie wiem, jakiś makijaż na wyjście, to jak najbardziej służę pomocą.
Czyli jak najbardziej dziewczyny, jeśli jesteście z Kielc, możecie tutaj zgłosić się do pani Pauliny, na pewno ją odnajdziecie. Dziękuję bardzo, jeszcze raz gratuluję, bo piękna praca i myślę, że nagrody były słusznie przyznane.
Dziękuję bardzo. Ja też mam nadzieję.
Dziękuję.
Dziękuję, dziękuję bardzo, do widzenia.
Dziękuję również modelce.